Dzień dobry, Ewa Budgusaim, Salonik Magiczny. To jest transmisja prognostyczna dla Pani z grupy Darmowe Porady Ezoteryczne. Konkretnie dla Pani Agnieszki. Pani Agnieszka zapytała w grupie o taką dosyć trudną kwestię dotyczącą jej relacji małżeńskiej. Jest to jedno z takich pytań, które jest niełatwe zarówno dla osoby pytającej, jak i dla tarocisty, bo jest to pytanie o wierność, o zdradę, czyli o problemy takie już bardzo głębokie. Pani Agnieszko, ja nie będę tutaj z uwagi na intymność tej sytuacji wchodziła w szczegóły tego problemu, natomiast postaram się odpowiedzieć tak, jak Pani zadała to pytanie, czyli czy mąż jest Pani, czy jest wobec Pani wierny. Próbowałam doszczegółowić to pytanie, czy chodzi o zdradę w sensie fizycznym czy emocjonalnym, ale myślę, że tutaj dosyć jednoznacznie karty i portret numerologiczny dały pewne wskazówki. Ja od razu zaznaczam, że przy tak trudnych pytaniach o zdradę, tutaj takie małe wprowadzenie do trudnych pytań, które być może potem wpływają na podejmowanie przez Was ważnych decyzji życiowych, no są takimi pytaniami, co do których warto się do nich przygotować, upewnić się, czy chcecie zadać to pytanie wróżce, czy może zatrudnić detektywa i mówię tutaj bardzo poważnie, dlatego że analiza kartomantyczna, czy numerologiczna, czy każda inna nie daje stuprocentowej gwarancji co do trafności tej prognozy. Tu muszę to powiedzieć wprost. Natomiast może dać pewne wskazówki co do ewentualnego drążenia dalej tematu, bądź zaniechania tego drążenia. I tutaj jeżeli pojawiają się wątpliwości, no to analiza kartomantyczna nie może być dowodem na zdradę męża. To od razu to podkreślam. Natomiast zadając to pytanie też każdej pytającej osobie przypominam, że nie sztuką jest zadać pytanie, sztuką udźwignąć odpowiedź. Nie zawsze odpowiedź na pytanie co do zdrady jest odpowiedzią łatwą, nie zawsze jest taką, którą chcielibyśmy usłyszeć. I tutaj są dwie opcje. Czasami chcemy usłyszeć odpowiedź, która potwierdzi nasze przypuszczenia o zdradzie, bo na przykład chcemy podjąć decyzję o rozwodzie, rozstaniu i taka informacja pomoże nam w podjęciu decyzji, być może o tym, żeby właśnie taką relację zakończyć. Ale niejednokrotnie informacja o tym, że partner nas zdradza bądź jest niewierny, no może wywołać u nas bardzo silne emocje. No i teraz trzeba się zmierzyć z dylematem, co dalej z tą zdradą zrobić. No i tutaj jest to właściwie początek trudnej drogi rozwiązania problemu, znalezienia przyczyn tej sytuacji, ale również podjęcia decyzji, co dalej z tym związkiem, jak żyć po zdradzie, czy rozmawiać o tym z partnerem, czy nie, czy podjąć się terapii relacji. Tutaj no to jest właściwie już bardzo, bardzo szeroki temat. Samo zadanie pytania dla tarocisty nie jest pytaniem trudnym, to znaczy w analizie kartomantycznej szukam odpowiedzi na tak lub nie. Ja mam taką technikę wróżebną. Za nią często idzie też informacja o tym, co może być przyczyną tej zdrady. No ja tutaj też zerknęłam w Pani przypadku, Pani Agnieszko, w Wasz małżeński portret numerologiczny, odnosząc się do słabości tej relacji.
I przejdę już tutaj do meritum, jeszcze się upewnię tylko co do dat urodzenia Państwa. No więc tak, Pani Agnieszko, tutaj mamy taką sytuację małżeńską, w której zapytanie o zdradę męża, zadając to pytanie, zadałam to pytanie wprost kartami geomantycznymi. Mam taką technikę, którą sobie opracowałam w oparciu o właśnie geomancję. I tutaj rozkładając karty Paracelsusa, ja zdjęcie tego układu postaram się jak zwykle tradycyjnie wkleić pod filmem. No muszę tu powiedzieć wprost, niestety, z bardzo dużym prawdopodobieństwem mówią o tym, że mąż nie jest Pani wierny. I też wskazują na przyczynę. Trzy pozycje kart pojawiły się, wymienię łacińskie nazwy tych kart: Acquisitio, Cauta Draconis i Amissio. Znaczenie tych kart też daje mi bardzo łatwą i szybką niestety odpowiedź na przyczyny ewentualnej zdrady Pani partnera albo ryzyka tej zdrady. Ponieważ może być tak, że pytając o zdradę mamy na myśli taką nadchodzącą przyszłość, czyli może być tak, że jeśli jeszcze tej zdrady nie było, to do niej może w niedługim czasie dojść. I tutaj przyczyny tej zdrady są pokazane jednoznacznie. Acquisitio otrzymać, zdobyć, czyli Pani partner szuka, zdobywa. Cauta Draconis to jest taka sytuacja trudna, podbramkowa dla niego, coś, co stracił, czego nie ma. Proszę się zastanowić głęboko, czego brakuje Pani partnerowi w małżeństwie. Taką podpowiedź daje mi też portret numerologiczny Państwa związku. Otóż biorąc pod uwagę Państwa dzień i miesiąc urodzenia, przekładając go na kartę układu podświadomości w tarotowym portrecie numerologicznym Pani Alicji Chrzanowskiej, znajduje się karta, którą określa tarotowy księżyc. To jest osiemnastka. Tutaj już nie będę wchodziła w szczegóły obliczeń. Tarociści, którzy korzystają z tego portretu, wiedzą, co oznacza. I to jest wręcz modelowy przykład przyczyny zdrady, która może się pojawić w Waszej relacji. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o układ karty księżyca, przepraszam, muszę troszeczkę wody. Główną przyczyną ewentualnej zdrady, czy ryzyka zdrady w związku w karcie księżyca jest uciekanie w świat iluzji jednego bądź obojga z partnerów, wyimaginowane, nierealne spojrzenie na związek, niejednokrotnie takie zbyt idealistyczne, czyli jedno z partnerów ma wyobrażenie o związku idealne, nierzeczywiste, nierealne, niemożliwe do zrealizowania z uwagi na sytuację życiową, na codzienność. Czyli bardziej żyje w świecie marzeń, wyobrażeń, iluzji o związku, być może związku idealnym, być może o partnerze idealnym. I to może dotyczyć zarówno pani bądź partnera, bądź obojga państwa. Także oboje z Was mogą mieć takie wyobrażenia, które bardzo mocno odbiegają od obecnej sytuacji małżeńskiej. I przyczyną, jeżeli chodzi o zdradę Tutaj też mówię o układzie ogólnym, ale bardzo często właśnie zdrady ze strony mężczyzn to jest to, że kobieta w układzie karty Księżyc bardzo głęboko wchodzi w rolę żony, matki, a mężczyzna w tej relacji potrzebuje również kochanki i przyjaciółki. Czyli niewykluczone, że to, czego oczekuje i poszukuje Pani partner, to niekoniecznie musi być seks, chociaż również, ale może to być też przyjaźń, bliskość, zaufanie. Koncentrowanie siebie na obowiązkach, mówię o Pani w tej chwili, rodzicielskich, matczynych być może, bo nie wiem, czy Państwo mają dzieci, czy nie mają Państwo dzieci, ale być może chce Pani mieć dzieci, czyli być może koncentrowanie siebie na tej roli właśnie matki, opiekunki i żony, ale w sensie obowiązków żony takich codziennych, z wyłączeniem tej kwestii właśnie ognistej, namiętnej, może być główną przyczyną tego, czego może Pani mąż poszukiwać poza związkiem. Nie daję stuprocentowej gwarancji, że tutaj ta prognoza jest miarodajna, bo nigdy nie daję gwarancji. Natomiast w układzie 3 kart na 3 prawdopodobieństwo tej zdrady jest bardzo duże. I tutaj, jeżeli chce mieć Pani dowody, no to zachęcam do tego, żeby te dowody już w świecie materialnym znaleźć, tak? Czyli w świecie realnym, nie tylko analizując to kartomantycznie, ale jest to taka przesłanka do tego, że jeżeli Pani chce mieć te dowody, znaleźć te dowody, to myślę, że wskazówką do tego i wskazaniem do tego takie karty byłyby. Gdyby układ kart pokazywał nie albo zdecydowanie nie, to nie zachęcałabym do ewentualnego szukania dowodów, chyba że Pani te dowody ma, chce się upewnić. Ryzyko zdrady w tym przypadku jest bardzo duże. Jeżeli Pani chce uratować małżeństwo, czy ten związek, albo zależy Pani na tym, żeby mąż nie zdradzał, to dobrze byłoby tutaj wprowadzić w Państwa życie te aspekty, których rzeczywiście w tej karcie amisio, który stracił, czyli której brakuje. Amisio dosłownie oznacza stratę, czyli coś, czego się nie ma, więc prawdopodobnie poszukuje tego, czego nie znajduje w tym momencie w Waszej relacji. Proszę o taką głęboką refleksję, zastanowienie się i przeanalizowanie swojej sytuacji małżeńskiej, zastanowienie się, co chce Pani z tą informacją zrobić dalej. Nie zachęcam do tego, podkreślam tutaj też, podkreślałam w momencie, kiedy przyjmowałam czy podejmowałam się odpowiedzi na to pytanie, upewniałam się również, czy Pani już wcześniej nie zadawała takich pytań. Dlatego, że uważam, że jeżeli nie jesteśmy gotowi do przyjęcia takiej informacji, to nie pytajmy, ponieważ jeżeli odpowiedź jest niezgodna z Waszym oczekiwaniem, to często szukacie Państwo potwierdzenia odpowiedzi u innego wróżbity albo jej zaprzeczenia. Ale to często też dotyczy odpowiedzi pozytywnej, czyli kiedy odpowiedź jest korzystna dla Was, po Waszej myśli, ale nie dajecie jej wiary, chcecie się upewnić i wykonujecie kolejne zapytanie do kolejnego wróżbity. I jeżeli się jeszcze prognoza potwierdzi, to świetnie, ale nie zawsze się prognoza potwierdza.
No i wtedy próbujecie u następnego i powoduje to, że wpadacie w takie błędne koło zapytań. Jeżeli są to jeszcze nieodpłatne konsultacje, no to w tej sytuacji no jeszcze nie jest to ze stratą dla portfela, ale w momencie, kiedy korzystacie z odpłatnych porad, to nie dość, że nie macie jasnej, rzetelnej informacji, to jeszcze dodatkowo cierpi na tym Wasz portfel. Więc jeżeli chce mieć Pani dowody zdrady, no to zachęcam do tego i mówię to z pełną odpowiedzialnością, zatrudnienia detektywa, chyba że Pani takie dowody ma i po prostu chce Pani się upewnić i tutaj ja w tym momencie mogłabym uwiarygodnić te Pani podejrzenia kartami. Zachęcam do tego, żeby Pani rozważyła tę sytuację. Mam nadzieję, że problemy małżeńskie w Pani sytuacji rozwiążą Państwo z partnerem na korzyść dla siebie obojga. Trzymam bardzo mocno kciuki, życzę powodzenia. Dziękuję, do usłyszenia.